To jest wykorzystywanie ludzi.
Muszę mieć, muszę bardziej, muszę więcej, muszę lepiej.
To taka chęć, taka potrzeba, żeby upchać ten wielki skarb do ile tam tych worów się da.
Nienasycona żądza posiadania.
Pozorność na baby.
Paskudne uczucie.
Naj, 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 wszędzie naj.
Zamydla spojrzenie na to, co jest ważne.
Kiedy zaczęła się rozmowa człowieka z wężem w ogrodzie Eden, to bardzo szybko się okazało, o czym chce z nami rozmawiać zły. Wspomniał o Bogu jako kimś, kto wydał jakieś polecenia, ale bardzo szybko przeszło na rzeczy, przedmioty, konkretnie owoce, które ten Pan Bóg stworzył. Napisane, że po rozmowie Ewy z wężem, Ewa kiedy jeszcze raz spojrzała na ogród, który już przecież wcześniej widziała, to nagle go zobaczyła w zupełnie nowy sposób. Zobaczyła, że owoce są soczyste, że są powabne, że wyglądają na takie, że dobrze byłoby je jeść. Grzech chciwości to jest bardzo prosty grzech przeniesienia wzroku z Pana Boga na rzeczy, które stworzył. Szatan wiedział, że nie może z nami rozmawiać o Bogu, bo Bóg jest zbyt fascynujący, żeby go opuścić Jego samego. Nie dałoby się tego zrobić. Dlatego bardzo szybko przeniósł rozmowę na rzeczy, które Pan Bóg stworzył, bo tutaj znacznie łatwiej, bo one już takie nie są. Chciwość wzięła się z tego, że nauczył nas tego niepatrzenia na Boga, a patrzenia na rzeczy, które ten Pan Bóg stworzył. Oczywiście rzeczy nie tylko materialne, chodzi też o rzeczy duchowe, ale które nie są Panem Bogiem. Na tym polega przede wszystkim chciwość.
Na pewno nie dotyczy tylko pieniędzy, aczkolwiek lęk o stan własnego konta, które nie jest kontem w banku szwajcarskim, jest uczuciem mi nieobcym.
To jest bardzo chorobliwy stan. Nigdy nie jesteśmy zaspokojeni.
Czasami jestem chciwy, ale to łączy się niestety z poczuciem, z grzechem zazdrości.
Z chciwością to mam problem, bo to jest z jednej strony tak. Kojarzy nam się z zachłannością, a z drugiej pojawia się coś takiego. A właściwie dlaczego ja mam sobie nie pozwolić?
Jest coś bardzo charakterystycznego w tym, co katoliccy dziennikarze mówią o chciwości. Czyli bardzo mało mówią o takiej najprostszej, mogłoby się wydawać wręcz prymitywnej chciwości. Pojawiają się takie głosy tylko przez moment, że może chodzić o pieniądze w banku, ale zasadniczo wszyscy jadą w takie rzeczy bardziej duchowe. Próbują zrobić z chciwości coś, co byłoby rzeczywistością wykorzystania drugiego człowieka i tak dalej. To wszystko trochę prawda, tylko że nieprawda. Chciwość jest w nas bardzo prostym mechanizmem. W związku z tym, że nie zaspokajamy serca Panem Bogiem, bo nasze oczy zostały odwrócone od Pana Boga, to zaspokajamy je wszystkim innym. W związku z tym, że wszystko inne nie jest nieskończone, to nie może nas zaspokoić. Więc żądza wzrasta i wzrasta i wzrasta. Tak się potęguje chciwość. Dlatego, że im więcej tych rzeczy sobie wrzucimy, to tym bardziej czujemy się niezaspokojeni, no bo tyle już było, a one ciągle nie takie, więc może trzeba by zwiększyć. Co z nią zrobić? Sprawa jest bardzo prosta. Trzeba być pustym. Jeżeli ktoś chce, żeby chciwość nim nie wygrywała, to musi się nie zaspokajać tym wszystkim, co nie może zaspokoić, czyli de facto wszystkim poza Panem Bogiem. Praca nad chciwością nie jest pracą na tym, żeby racjonalnie podejść do różnych rzeczy, żeby spróbować znaleźć właściwą miarę. To oczywiście wszystko po ludzku ważne, ale jeżeli serce się nie zaspokoi Bogiem, to żadne racjonalne i żadne rozumowe, rozsądne zaspokajanie się rzeczami nic nie da, bo pustka pozostanie. Chciwość jest do walczenia strasznie trudna, bo ona wymaga zgody na to, że będę się czuł opustoszały w środku, że skoro nie biorę tego, co mnie może nie zaspokoić, to nie jest tak, że Pan Bóg od razu natychmiast tam wejdzie i wszystko pozaspokaja. Więc walka z chciwością polega na zgodzie na to, że będziemy przez długi czas dosyć dotkliwie ranieni pustostanem w nas. Ale tylko tak się da. Jeżeli spróbujemy nawet racjonalnie tylko trochę uzupełnić się czymkolwiek poza Bogiem, to pustka i tak pozostanie, więc chciwość będzie rządzić. Trwać w oczekiwaniu na wypełnienie tylko Bogiem. To jest jedyny sposób na to, żeby z chciwością sobie radzić.